Nie poddawaj się, Patryk. Tym razem mam coś, co na pewno ci się uda. Otworzymy słoik! Łatwe! Ty spróbuj. Najpierw weź słoik. Patryk to...
Kranwagn.
Tak.
Vi sitter här i väntan, vi spelar lite Dota.
Kranwagn, czyli to gówno, które nazywasz kranem z dwóch powodów, albo jesteś jebanym leniwcem, albo zwyczajnym melepetą, to dziesiątotierowy czołg ciężki A K Rozkurwiator dwa tysiące. Jest to trzeci cud świata, który otrzymaliśmy od Szwedów zaraz obok Bass Huntera i Saaba. Powiedzieć, że czołg jest dobry, to tak jak odmówić tylko trzy zdrowaśki za walenie konia, to za mało. Czołg przywrócił mi wiarę w to, że w paraolimpiadę zwaną dziesiątkami da się grać i nie wykurwiać monitora przez okno co drugą bitwę. No chyba, że wylosuje nas z trzema skurwiałymi kondonami zwanymi arciarzy. Podstawą tego czołgu jest jego łeb, który przypomina ciebie, z tym, że ty masz zakuty łeb, a on ma twardy łeb. Wieża jest tak twarda, że przypomina to, co próbowałeś z siebie wydobyć, kiedy byłeś mały i wpierdoliłeś tony węgla, przegryzając gorzką czekoladą i stoperanem. To w połączeniu z nieziemskim opuszczaniem działa pozwala ci bez przeszkód spuszczać się na wrogów. Nie ma kurwa nic bardziej pięknego jak widok Red Baronów, którzy wiedzą, że zaraz otrzymają trzy soczyste pestki między oczy, a nic tobie nie mogą zrobić. Kiedy postawimy S to przy kranie, to tak jakbyśmy porównywali Maxa Verstappena i Mazepina, jeden i drugi to kierowcy Formuły jeden, no ale kurwa, bez jaj. Ale żebyś nie miał tak łatwo, przypowieści o dziegciach i hallakach są wciąż żywe i niestety, gdzieś musiał być haczyk, a w tym przypadku znalazł się tam, gdzie powinien, czyli w dupie, a dokładnie w jego dziale. Penetracja jest jak obrona w reprezentacji Polski w piłce nożnej, no kurwa słaba, dlatego dopierdalasz na bogatości golda, resztę w zwykłe, bo czasami trafi się jakiś grill ze znajomymi. Jak na trzy pestki po czterysta czterdzieści damage'u nasze przeładowanie jest króciutkie jak twoje włosy na pępku. Pozwala nam to na praktycznie ciągłą walkę. Jak grać Kranwagnem? Oto wielka tajemnica gry, wierzymy w moc twojej wieży, panie Kranie, wyznajemy twoje trzy pestki w magazynie i oczekujemy twego przyjścia w chwale. Koniec. Brzmi znajomo? Tak ci się tylko wydaje. Z wyposażenia dopierdol kiszone śledzie surströmming, żebyś ty i przy okazji wrogowie pożygali się ze szczęścia. Narty, w końcu jesteś jebanym Szwedem, a na końcu krzesło Nordviken z Ikei, na którym będziesz mógł podziwiać płonących w oddali wrogów. Ewentualnie by pozbyć się zapachu tych jebanych ryb daj wentylację, stabilizator oraz ulepszone celowanie. Ale co dasz u siebie, mnie to jebie. Nie czuję jak rymuję.
Na końcu została ci załoga. Musisz wybierać mądrze, bo tego potwora obsługuje tylko trzech załogantów. A więc tak, na początku standardowo, żarówka oraz naprawa, bo kurwa jesteś przecież ciężkim, że ja też muszę jeszcze komukolwiek takie oczywistości pokazywać. Potem braterstwo Marit Bjørgen, rozeznanie w meblowym, zwiat, mentor, strzał z gumki recepturki, hamowanie silnikiem z górki na luzie. Teraz już wiesz, jak używać tego masakratora. Przefarbuj się na blond, wychylaj się z zagórek, strzelaj, przeładowywuj i znów strzelaj. To gówno jest nawet dość szybkie, więc na początku każdej bitwy ogarnij sobie dobrą miejscówkę, taką, z której będzie widać twój pusty łeb. Czołg jest tak przyjemny w graniu, że gdybym nie wiedział, co to dymanie, to bym powiedział, że to najprzyjemniejsza czynność w moim życiu. Jeśli jeszcze go nie masz, wypierdol te francuskie główienka z garażu i idź w tę linię, już od Emila jeden gra się bardzo fajnie, a potem to już staje się tak łatwe jak gra z niewidomym w bierki pod wodą. Jeśli spodobał Ci się film, daj łapkę w górę i suba, by być na bieżąco z nowymi filmami. Powodzenia na randomach.